Hej, witajcie wszyscy z tej strony Roli Nati po długiej przerwie. A w dzisiejszym odcinku
Kuchnia.
A teraz będziemy mieli vloga, którego chciałam nagrać od dwóch dni, jednak popsuł mi się telefon. I oczywiście sorry za spadek jakości, ale nie było mi stać na jakiś najnowszy telefon. Mam iPhone'a siedem, a miałam Xiaomi Mi dziewięć T chyba, który był z roku dwa tysiące dziewiętnastego, a to jest, nie wiem, dwa tysiące siedemnastego, to nie można spodziewać się cudów. Jednak myślę, że mi będzie to jakoś bardzo przeszkadzać. Może przy montażu jakoś poprawię kolorki, będzie lepiej. No. Jeżeli macie jakieś fajne, jeszcze jakieś macie jeszcze, jeżeli macie jeszcze jakieś fajne aplikacje do montażu, montowania oprócz KineMastera, to musicie mi pisać tam na dole. A ja was kocham całym sercem i co będziemy w dzisiejszym dniu robić? Chciałabym ułożyć saf-, sza-, w szafie, a teraz mi się nie chce. Vibe, chcę dziś dobrze płynąć, jakbym płynął drogim statkiem. Przy... Jest dwudziesta druga dwadzieścia coś. Trochę oświetlenia. Jestem w nocy z splątanymi lampkami i oglądam z YouTube. I jeżeli chodzi o coś szczególnego, to o to chodzi, że
Nudzi mi się.
raczej w namiocie oglądam po prostu sobie filmy i później idę do domu, bo sama nie chcę spać w namiocie. No. No, no, no. Idę dalej oglądać. Ja się umyłam. Mówię wam szybko, bo nie będę go już gadać zaraz, bo mam spać, więc widzimy się rano najprawdopodobniej. Siemano, witajcie w kolejnym dniu w mojej pięknej łazience. Co? Ogólnie zmontowałam wszystko, co już nagrałam, więc mm, super, bo pewnie filmik wleci szybciej. Dzięki skończę tego półka. No jeżeli chodzi o plan na dzisiaj, to jednak ich chyba nie mam. Chyba. Wszystko się... Jednak wstanę w domu, domu, to chciałabym dzisiaj ogarnąć szafę i najlepiej z kimś wyjść. A miałam to a, tutaj. Najlepiej z kimś um, wyjść. Jest trzynasta. Długo wstawałam. Nie chciało mi się dzisiaj za ciula wyjść z łóżka. Wczoraj musiałam wstać o dziewiątej. To dzisiaj mi się nie chciało już w ogóle wstać. Wiadomo. Muszę chwilę być cicho, bo mi pianka będzie wtedy do gęby. Ona akurat smaczna nie jest. Okej. Mamy jak zwykle w nosie. Fuj. Myjemy ręce. I zaraz pójdę pianka, więc poczekajcie.
Nie będę robiła masażu sobie, bo mi się nie chce. Zamiast tego przemyję się I w sumie chciałam dzisiaj siedzieć w domu. Tylko właśnie mówię, że posprzątać szafę i wyjść. Tylko chciałam się szybciej ogarnąć. Tak jak mówiłam, szybciej się chciałabym ogarnąć, żeby szybciej wyjść. Jak ja nie lubię, ktoś do mnie pisze, jak ja jestem skupiona na odcinku, poczekajcie. Wycisz powiadomienia, aby nie chce mi się. Pff. Naprawdę mi się nie chce. Dobra, wycieramy ryjca i patrzymy, co tam, o co tam. Musiałam trochę zmienić swoje kamery, jakieś tam mieli problemy ze sobą. Ogarnęli się. Napisałam, żeby się z... zamknęli, bo muszę nagrać odcinek na it. Czy nie nagrywam nic semantycznego i potem nie muszę się skupić, ale ja nie potrafię się skupić na dwóch rzeczach. Znaczy, w sumie to mogę się skupić na gadaniu i na kremowaniu ryja. No inaczej nagle jest mogę się skupić, ale to się często powtarzam, nie wiem, czy zauważyliście. To jak mówiłam, plan na dzisiaj tak naprawdę ich nie ma. Dzień na spontanie. Lubię spontan i tak. Spontan jest cool. Pamiętajcie, spontan najlepszy. To szkurna, zamknij te ryjce. Nie mam szczotek w łazience. Zrobię to w pokoju, więc poczekajcie. Dobra, tutaj mamy szczotko mikrofon, wiecie. Tak jesteście w łazience, to często zaśpiewacie, nie wiem, na przykład... Pocałuj mnie. Czekaj, jak to było? Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Um... I jeśli chodzi o kobiety, nigdy nie byłem odważny, podpierałem ściany dyskoteki, jak ty bawi się tańczy dwa w przód, dwa w tył, a jeszcze jakieś piruety, wie to chyba każdy, a ja jestem trochę nieporadny, mogę to być coś tam, coś tam, coś tam. Nieważne, lepiej czeszmy tym włosy niż śpiewajmy. Tak będzie lepiej dla was. Wygląda tak. Są grafikowo, przez to okno, ścielę łóżko koło domku. A im teraz gówno na łbie, czerwone gówno. Sprzątamy. Moimi ogarnęłam łóżko. Piłam. Piję sok ananasowy, a teraz tutaj szklanka. Hej. Będę robić kawę. Kawa jest dobra. Mam idzie. No. Lubimy kawę, czyli wyjmujemy. Gdzie to mogę połączyć? Tutaj. Albo i nie, bo też jest źle tak. Tu. Problem ze światłem i że mnie w ogóle nie widać. Coś popsułam, S. To może po prostu trzeba sprawdzić jedną ręką czasem. A tutaj położymy.
Ciekawe. Vlog zrobienia kawy. Bum. Mam tak dobry kadr jak Agata, Fagata, czy jak to woli. To już zostawię jakąś kawę tutaj. Okej. Wyrzucimy. Pozdrawiam. Najpierw biała. Robię cały kubek białej i trochę czarnej, i trochę brązowej. A, nie nagrzałam wody. Czekamy. Zanim to z kawą. Robi się. Chociaż była taka idealna. Gówno dalej obecne. Ja mam reklamówkę. Wiecie co? Wiecie co? Idziemy po mleko i po piwo karmi. To może się nakarmi. Hehe. Tak, wiem, to było suche. Nie chcę już tej szafy dokończać, a mam wywalone na podłogę ciuchy, więc nie wiem, co zrobię pomocy. Mam za duże laczki starego. Chwila, mój stary tutaj nie mieszka. Mam po prostu za duże laczki. Okej? Okay? I sobie idę do sklepu. Bywa. Idę, mam ciężką reklamówkę z mlekiem i piwem karmi i mlekiem i gumą borówkową. Wy pewnie żujecie gumę truskawkowe, miętowe. Yy, nie wiem jeszcze jakie, ale no, no, no. A ja żuję najlepsze gumy, czyli borówkowe. Jeżeli nie żujecie borówkowych, to jesteście dziwni. Oczywiście to nie zawsze są, wszędzie. Biedry są chyba. I dyky. Ale, ale dobra, odpuszczę wam to, ale pamiętajcie, gumy borówkowe naj, naj. I mam reklamówkę ze Stokrotki. Stokrotka Cool Sklep. Jeden na drugie miejsce. Jedzcie arbuzy. Ciul światłem. Chyba mnie oblał wodą. Jest mi zimno. Okej, otóż. Nic nie widać, ale jest późno i jest mocno. Otóż jest słabe światło, ponieważ oświetla mi tylko ta. Ta latarka. Jestem w łazience i teraz będę się szła myć. No, widzimy się zaraz. Siema. Jestem pod domem. Ustunu. I jesteście w kolejnym dniu. Dalej nie mam prądu. Dlatego pójdę do mojej psiapsi i ukradnę jej prąd. A teraz idę umyć włosy. Idziemy do łazienki. Więc mam cztery procent telefonu, nie jak go nazywać, więc proponuję wam daily vlog, który nagrywała co dwa, trzy dni, cztery mniej więcej. Taka seria i dziękuję wam za oglądanie, zostawcie łapę w górę, subskrypcję i pa!